Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami, błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Dziś jest sobota pierwszego tygodnia zwykłego. Dziś przypada też wspomnienie świętego Antoniego Opata, pierwszego pustelnika. Przecież są duże dyskusje, bo Paulini, taki jest zakon Paulinów, na przykład opiekują się Jasną Górą Paulini, to oni czczą jako pierwszego pustelnika świętego Pawła. No i tu tak trochę jest właśnie kontrowersji, czy to święty Paweł, a czy nie ten Paweł z Pisma Świętego, tylko jeszcze inny Paweł. Święty Paweł, oni twierdzą, że święty Paweł, ich założyciel, był pierwszym pustelnikiem, a, no ale generalnie w ogóle to ogólnie w chrześcijaństwie uważa się właśnie świętego Antoniego za ojca życia monastycznego, że to był taki ojciec życia właśnie monastycznego i to jakoś tak Paulini sobie się nie mogą z tym świętym Pawłem trochę przebić. No ale to chyba nie jest takie najważniejsze. Najważniejsze jest właśnie to, co mnie uderza w świętym Antonim Pustelniku, to to, co mnie uderza w świętym Antonim Pustelniku, no to właśnie taka jego, jakby to powiedzieć, takie głębokie przylgnięcie do Ewangelii, że to do, do, do słów Ewangelii, że on się chwytał tych słów Ewangelii tak bardzo, bardzo radykalnie, tak rzeczywiście naprawdę całym sercem, umysłem, wolą, chłonął słowa Ewangelii i pozwalał, żeby te słowa prowadziły go, wręcz pragnął, że te słowa go prowadziły w jego życiu, w jego codzienności, a to było trochę chyba związane z takim jego doświadczeniem, że on został sierotą, jeszcze pod opieką mu została jego siostra właśnie i najwyraźniej chłopak odnalazł właśnie oparcie w Jezusie, w przylgnięciu do Jezusa i dla niego takie przylgnięcie do Jezusa to właśnie było przylgnięcie do słów Jezusa tak głębokie, że te słowa go prowadziły, stały się jego stylem życia. I właśnie to jest taka cenna cecha w świętym Antonim, o którą warto się modlić, żebyśmy rzeczywiście tak głęboko przygnęli do, do słów Jezusa, żeby one stały się naszymi słowami, naszym sposobem myślenia, naszym sposobem życia, naszym sposobem funkcjonowania. I on właśnie udał się na pustynię, na pustkowie, udał się do pustelni, no właśnie po to, żeby nic mu nie przeszkadzało w tym przylgnięciu do, do Jezusa. Wszystko, co się dało, to odłożył, żeby właśnie całym sercem, umysłem, całym sobą być przylgniętym do Jezusa. Tak, dzisiejsza Ewangelia, święty Marek, drugi rozdział, wiersze trzynaście do siedemnastu.
Jezus wyszedł znowu nad jezioro. Cały lud przychodził do niego, on go nauczał. A przechodząc ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego w komorze celnej. I rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Cały, gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Było bowiem wielu, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że jest z celnikami i grzesznikami, mówili do jego uczniów: Czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus usłyszał to i rzekł do nich: Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Właśnie, to jest ciekawe, że Jezus wychodzi na jezioro. I to jest ciekawe, że do pierwszych swoich powołanych uczniów, do Piotra, do Piotra, do jego brata Andrzeja, do Jakuba, do Jana, właśnie mówił, że uczyni ich, sta- sprawi, że staną się rybakami ludzi, że właśnie to jest ciekawe, że Jezus tych ludzi łowi nad jeziorem. Wiecie, nad jeziorem, nad Morzem Galilejskim, bo to jezioro Galilejskie często jest nazywane Morzem Galilejskim w, w Ewangeliach. Ogólnie takie właśnie morze to było symbolem w Biblii, jest symbolem w Starym Testamencie, w ogóle w Biblii jest symbolem jakby takiego pierwotnego chaosu. Księga Rodzaju mówi, że na początku ziemia była bezładem i pustkowiem, była chaosem i Duch Boży unosił się nad wodami właśnie, więc tak sobie Żydzi kojarzyli właśnie, że ten bezład i pustkowie, ten chaos cały, no to właśnie to są te wody nieuporządkowane, właśnie takie wody, które zresztą też dla Żydów były miejscem właśnie zamieszkania, te głębiny morskie, te otchłanie wodne były miejscem zamieszkania różnych takich właśnie potworów, sił wrogich Bogu. Właśnie no tu na przykład pojawia się taka postać, czy taki potwór, który się nazywa Lewiatan, chociaż ten Lewiatan czasami ma takie rysy, <laughs> nie, nie, nie maskotki, tylko jakby to nazwać, to tak jak się ma takie zwierzę w domu, na przykład psa czy kota, nie? Taki, takiego pupilka. No pupilka to może nie, to, to może nie jest najlepsze słowo. W każdym razie czasami w Starym Testamencie to ten Lewiatan właśnie tak igra sobie z falami, jakby był właśnie takim zwierzęciem domowym w domu <laughs> Boga, nie? Ale generalnie to ogólnie to raczej Lewiatan reprezentuje właśnie całą gamę takich jakichś pierwotnych sił, pierwotnych potworów wrogich Bogu, może nie tyle Bogu, co człowiekowi. Dlatego właśnie zauważcie, że Żydzi nigdy nie rozwinęli jakiejś wielkiej żeglugi. Oni nigdy nie słynęli z bycia marynarzami, nigdy nie, nie, nie zbudowali żadnej floty, mimo że byli państwem nadmorskim. To jest właśnie dlatego, że Że oni się obawiali morza, dla nich morze było właśnie jakimś takim nieokiełznanym chaosem i, i przestrzenią właśnie zamieszkania jakichś tych sił chaotycznych, sił chaosu. Właśnie, i to jest dobry obraz, to jest dobre, dobra intuicja, bo zobaczcie, że grzech pierworodny rzeczywiście jakby spowodował oderwanie się ludzi, a skoro ludzi, to i w ogóle wszystkiego od Boga. No i się zaczął wielki powrót do chaosu, z którego to wszystko zostało wyprowadzone, z którego został wyprowadzony piękno, ład, porządek stworzenia i szczyt stworzenia, czyli człowiek. I ten chaos zapanował w człowieku i człowiek niosący w sobie chaos po oderwaniu się od Boga, no przerabia wszystko w chaos. Nie? I człowiek i, i, i całe to wszystko, stara ziemia, stare niebo, wszystko to zapada się w chaos. I właśnie zobaczcie, że Pan Bóg z tego chaosu chce wyłowić swoje dzieci. Nie, nie chce się zgodzić na to, żebyśmy my wrócili do chaosu, z którego zostaliśmy wydobyci. Bóg w Chrystusie się nachyla. Tak, i chodzi mu o to, żeby nas z tego chaosu wydobyć, wyłowić, prawda, żebyśmy byli z Nim tam, gdzie On jest, żebyśmy z Jezusem byli w Jego relacji z Ojcem, byli razem z Ojcem, razem z Jezusem, razem z Duchem Świętym, razem ze sobą nawzajem, żebyśmy byli, żebyśmy nie przepadli właśnie. Dlatego Bóg obiecuje nową niebo, nowe niebo, nową ziemię, tylko właśnie rzecz jest w tym, że dać się złowić. No i tu właśnie w dzisiejszej Ewangelii jest pokazane, jak to, jak to wygląda, dać się złowić, bo Jezus widzi, Jezus widzi celnika imieniem Lewi w komorze celnej. To jest ciekawe, że akurat Lewi, bo patriarcha Lewi dał początek pokoleniu, który, które było przeznaczone do posługi w świątyni, a w szczególności w tym pokoleniu potomkowie Aarona mieli być kapłanami w tejże świątyni. To jest ciekawe imię dla celnika. No tak właśnie przynosi na myśl i świątynię, i służbę świątyni, i służbę kapłańską w ogóle, i w ogóle służbę świątyni. I widzi tego celnika imieniem Lewi, który siedzi właściwie na, na cle, na komorze celnej, no, no, na. I to widzi, to jest w ogóle ciekawe słowo. Eidon to, to jest takie widzenie, widzenie głęboko poznające, głęboko rozumiejące, które, że tak powiem, daje mi wyobrażenie, daje mi pojęcie o rzeczywistości, którą widzę, i tą rzeczywistością jest człowiek. Więc to spojrzenie Jezusa jest głęboko rozumiejące, yy, prawda, rozumiejące, co się z tym człowiekiem dzieje, czego ten człowiek naprawdę potrzebuje. Że, że on nie potrzebuje być zamknięty, ograniczony, zniewolony właśnie tym swoim cłem, tą komorą celną, na której siedzi, z której nie może się wyrwać, której nie może opuścić. Jezus go zaprasza, żeby on się przyłączył do Jezusa, że ten Lewi przyłączył się do Jezusa. Tu pada synem stwierdzenia akolutej moi, Jakby przyłącz się do mnie, przylgnij do mnie, bądź ze mną. Prawda? Tu jest to przetłumaczone pójdź za mną, a to nie znaczy pójdź za mną. Pójdź za mną to jest zupełnie inne wyrażenie. Natomiast akoltei moi mówi o przyłączaniu się do kogoś, mi, do mnie, konkretnie do mnie, że Jezus pokazuje na siebie, nie? Że jakby Jezus sugeruje temu Lewiemu, czy proponuje temu Lewiemu zamianę pewną, żeby przestał być przyspawany do tego swojego cła, do tego swojego majątku, do tej swojej sytuacji, prawda, do tego, kim jest, jaki jest, żeby przestał być przyspawany do tej komory celnej i żeby uchwycił się Jezusa, przylgnął do Jezusa. Całym sobą przylgnął do Jezusa. Tyle właśnie mówi to słowo akoltei, żeby przylgnąć do kogoś, przyłączyć się do kogoś, być z kimś, prawda, towarzyszyć komuś w jego drodze. No i co się dzieje? I Lewi rzeczywiście dostrzega tą propozycję, że zamiast tego wszystkiego, co go tam właśnie więzi, ogranicza, na czym się do tej pory opierał, a co gdzieś tam doprowadziło go do odkrycia, że jednak nie daje mu to spełnienia, nie daje mu to szacunku do siebie, ani szacunku otoczenia. Jak widzimy w dzisiejszej Ewangelii, to właśnie celnik jest głęboko pogardzany przez tak zwanych porządnych. On puszcza to wszystko, zostawia to wszystko, rzeczywiście chwyta się Jezusa, nie? Ca- całym sobą chwyta się Jezusa, wykonuje właśnie tą czynność akolteo, chwyta się Jezusa i jakie są skutki tego chwytania się Jezusa. No i to jest właśnie taka kontrowersja, nie? On wstał i poszedł za nim. To oczywiście, znaczy oczywiście, no nie oczywiście, to wstał to jest anistemi, właśnie, że on powstał, nie? To, to anistemi to później będzie używane na określenie zmartwychwstania Jezusa, że, że ten człowiek jakby powstał na nowo, nie? Że to przylgnięcie do Jezusa, przyłączenie się do Jezusa powoduje, że jego życie nabiera w ogóle jakiejś nowej jakości, on, on się staje kimś nowym, kimś właśnie nowym, kimś innym, prawda, powstaje na nowo. Że właśnie człowiek oderwany od Boga zaczyna swoją podróż powrotną do prochu, z którego został wzięty, zaczyna się rozpadać. Przede wszystkim wewnętrznie zaczyna się rozpadać i my to obserwujemy w dzisiejszym świecie, że właśnie widzicie, im mniej ludzie korzystają z sakramentów, im mniej są przylgnięci do Jezusa, im ta relacja z Jezusem jest bardziej wątła, im bardziej są niesprawni w relacji z Jezusem, im mniej jest kierowników duchowych, spowiedników, którzy pomagają ludziom właśnie wykonywać tą czynność akolteo, czyli przyłączać się do Jezusa, czyli przy, przylgnąć do Jezusa właśnie przez sakramenty, czyli przez te przestrzenie, przez sakrament to jest taka przestrzeń, gdzie właśnie doświadczamy o żywej obecności Jezusa, który działa, który w tej chwili działa. Nie? Na tym polega sakrament. Jezus działający, Jezus obecny, działający.
Na przykład w konfesjonale, czy na Eucharystii, czy w sakramencie chorych, czy jeszcze w innych sakramentach, prawda? To jest Jezus żywy, obecny, działający, do którego można przyjść, do którego można przygnąć i właśnie doświadczyć właśnie tego podźwignięcia, którego doświadczył, którego doświadczył Lewi. A jeżeli tego się nie robi, no to człowiek właśnie pozostaje w stanie większego czy mniejszego oderwania od Boga, ale to oderwanie zawsze skutkuje właśnie tym, co Bóg powiedział po grzechu pierworodnym, że to rozpoczyna drogę powrotną człowieka, rozpad człowieka, przede wszystkim wewnętrzny rozpad człowieka. No i teraz jak człowiek się rozpada, no to szuka ratunku, nie? Jeżeli nie znajdzie tego ratunku w Jezusie, no to szuka ratunku. Jeżeli ktoś mu nie pokaże, że ratunek jest w Jezusie, że to Jezus przychodzi, zaprasza, żeby się przyłączyć do Niego, żeby właśnie ten rozpad zatrzymać, przede wszystkim ten rozpad wewnętrzny zatrzymać i żeby doprowadzić człowieka do tego, żeby człowiek powstał na nowo, przepraszam, że człowiek właśnie powstał na nowo. No jeżeli człowieka nie przyprowadzi się do Jezusa, nie pomoże się człowiekowi spotkać Jezusa, jeżeli on nie wie, że to właśnie Jezus takie rzeczy robi, to szuka człowiek po swojemu jakiegoś ratunku. No to wtedy kwitnie, kwitną rzeczy takie jak psychologia, psychoterapia, psychiatria, co ja tego wszystkiego nie podważam, żeby nie było, że cokolwiek tu podważam, cokolwiek tu neguję czy piętnuję, tylko że ostatecznie to wszystko jest za mało, bo to są wszystko ludzkie wysiłki i te ludzkie wysiłki ostatecznie są za mało, żeby człowieka no, odźwignąć z tego rozpadu wewnętrznego, który się zaczyna, kiedy człowiek odłącza się od Boga, że jedyny ratunek to jest właśnie w dostrzeżeniu Boga, który przychodzi do każdego z nas, tak jak do Lewiego, i zaprasza, w Jezusie przychodzi Bóg, zaprasza, żeby przyłączyć do Niego, przylgnąć do Niego. I właśnie to przylgnięcie do Jezusa właśnie po pierwsze skutkuje tym, że ten człowiek wewnętrznie zaczyna być poskładany, że działanie Jezusa, to towarzyszenie Jezusowi, bycie z Jezusem skutkuje tym, że Jezus może człowieka wewnętrznie składać, że ten człowiek powstaje na nowo, powstaje. To, co uczniowie nie potrafili tego zrozumieć, dopóki nie doświadczyli spotkań ze zmartwychwstałym, dopóki nie otrzymali Ducha Prawdy, nie potrafili zrozumieć, kiedy Jezus mówi, że On powstanie ze śmierci, z martwych. Nie? Że ze śmierci, jak może coś powstać ze śmierci? No, śmierć jest końcem, kresem, rozpadem, absolutną nicością, jak może coś powstawać z rozpadu, z nicości, prawda, ze śmierci. Jezus to pokazał, że On ma taką moc. Rzeczywiście, że nie ma takiej śmierci, nie ma takiej otchłani, nie ma takiego upadku, nie ma takiego rozpadu, z którego On nie jest w stanie mnie podźwignąć i doprowadzić do tego, żebym powstał na nowo. Dosłownie, w dosłownym znaczeniu powstał na nowo. Jezus chce to robić, tylko właśnie zaprasza, żeby się przyłączyć do Niego. I teraz widzicie, Jeżeli ja chcę być sługą świątyni, sługą nowej świątyni, tak, a nową świątynią jest właśnie Jezus, Bóg z nami. Bóg, który codziennie przychodzi w Jezusie do każdego z nas, zaprasza, żeby dzisiaj się do Niego przyłączyć. I to jest właśnie wielkie, że obojętnie jak wielkim jestem grzesznikiem, obojętnie jak o sobie myślę, jak o mnie myśli cały świat, to dzisiaj Jezus zaprasza mnie, żebym się do Niego przyłączył. On dzisiaj jest w stanie mnie podźwignąć. Dzisiaj jest w stanie doprowadzić do tego, żebym ja dzisiaj powstał na nowo. Oczywiście to nie jest zachęta do beztroski, nie? Bo, bo prawda, bo rób ta co chce ta, bo jak coś, to Jezus zawsze mnie poskłada na nowo, bo jednak śmierć grzechu to jest dosyć realna rzecz i ten rozpad wewnętrzny to jest realna rzecz, prawda? Ale w Jezusie właśnie ciągle znajdujemy odpowiedź na nasze wszystkie słabości, nieporadności, właśnie na nasze upadki, właśnie na to, na to, że tak łatwo jest nas, nas oderwać od Jezusa, od Boga i doprowadzić właśnie do wewnętrznego rozpadu. Trzeba to zrozumieć. Jeżeli ja doświadczam jakiejś formy wewnętrznego rozpadu, to po pierwsze potrzebuję przygnąć do Jezusa, żeby to Jezus mnie podźwignął, żebym powstał na nowo. I to dopiero wtedy, kiedy ja nauczę się tego, dopiero wtedy, kiedy ja cierpliwie to robię, kiedy ja tego doświadczam w Jezusie, to dopiero wtedy będę sprawny w tym, żeby innym w tym pomagać. Wtedy będę sługą nowej świątyni, czyli właśnie Boga żywego, prawdziwego, który jest z nami. Będę potrafił pomóc innym ludziom zobaczyć Jezusa, który wchodzi w ich codzienność, w ich komorę celną, właśnie w to wszystko, co ich więzi, ogranicza, wiąże, do czego się przyzwapali, prawda? Jezusa, który w to wszystko wchodzi i proponuje siebie, proponuje, żeby przymknąć do Niego, On doprowadzi do tego, że powstaniesz na nowo. Że jeżeli ja chcę innych do tego doprowadzać, to potrzebuję sam pierwszy dawać się, że tak powiem, łowić Jezusowi, zapraszać, że, że potrzebuję ja ciągle na nowo, każdego dnia na nowo odkrywać Jezusa, który dzisiaj mnie zaprasza, żebym przymknął do Niego. I teraz zobaczę, że ja powstaję na nowo, ale to nie na tym koniec, bo okazuje się, że ostatecznie Jezus, Jezus, działanie Jezusa jest takie, że przeprowadza mnie z komory celnej do domu. Ostatecznie się staje, tak dosłownie to jest tak. Ja bym przetłumaczył to zdanie tak, bo to jest napisane tak: gdy Jezus siedział w jego domu przy stole. Właśnie, to jest głębokie pytanie, w czyim domu? Bo ja bym przetłumaczył to zdanie tak. I staje się, tak, tam święty Marek właśnie użył takiego słowa ginetaj, że staje się i staje się, że on zasiada w jego domu przy stole. Tak dosłownie mówi święty Marek. I staje się, że on zasiada w jego domu przy stole.
Że On zasiada w jego domu przy stole, prawda? I wielu celników i grzeszników zasiadało razem z Jezusem i Jego uczniami. Było bowiem wielu, którzy poszli za Nim, którzy akoluteo Jemu, którzy przyłączyli się do Niego. Wygląda na to, że to wszystko dzieje się w domu Jezusa. Że to przylgnięcie do Jezusa skutkuje nie tylko tym, że Jezus może doprowadzić mnie do powstania na nowo, prawda, do powstania na nowo, ale że Jezus zabiera mnie do domu. Że moje życie przestaje być doświadczeniem ciasnoty jakiejś komory celnej, w której siedzę i patrzę na świat właśnie, co by tu wyrwać, jaki tu kęs urwać z tego świata, prawda, jakby tutaj, prawda, coś nachapać się, bo przecież wszystkiego mi brakuje. I ostatecznie Jezus doprowadza do tego, że moja egzystencja w tym świecie przestaje być egzystencją właśnie doświadczeniem ciasnoty, ograniczenia komory celnej, właśnie tego ciągłego przekonania o braku, tego ciągłego nastawienia, żeby, żeby jakiś ochłap sobie wyrwać. I ja zaczynam żyć w domu. Ja odkrywam, prawda, że w tym świecie mogę żyć jak w domu. Tak jak syn marnotrawny, który wrócił i to, do czego ojciec chciał doprowadzić starszego syna, do odkrycia, że przecież jesteś domownikiem. To wszystko jest twoje. Ja jestem twoim ojcem, ty jesteś moim synem. To wszystko jest nasze, to wszystko jest twoje. Jak dziecko, wszystko moje jest twoje. Że oni siedzą w domu i ucztują. Oni już nie są w ciasnocie swoich grzechów, w ciasnocie swoich słabości, nie są w ciasnocie swoich komór celnych właśnie. Bo ta komora celna to dość symboliczne miejsce. Zobaczcie, że nasze życie często przypomina właśnie taką ciasnotę komory celnej, że ja się czuję ściśnięty, ograniczony, bezwolny, nic nieznaczący, prawda? I że ja tu sobie muszę jakieś ochłapy wyrywać, prawda, żeby w ogóle mieć. I nagle właśnie Jezus doprowadza mnie do tego, że ja odkrywam siebie jako dziecko Boga, odkrywam to wszystko jako dom Boga, dom zbudowany przez Boga, w którym Bóg zawsze chciał być w radości i bycia razem ze mną i że to wszystko Bóg uczynił dla mnie. Ja tu nie jestem żebrakiem, nie jestem celnikiem, nie jestem najemnikiem, nie jestem kimś, kto musi tu wyrywać ochłapy. Ja jestem w domu. Ja jestem w domu, jestem domownikiem, jestem domownikiem Boga, nie? To, czym się zachwyca święty Paweł, że jestem domownikiem Boga, jesteśmy dziećmi Boga, nie? I to wszystko Bóg uczynił dla nas. I że to wszystko jest jedno wielkie kłamstwo, jedna wielka ściema, że, to, że ja muszę sobie zasłużyć, wypracować, kupić, wyrwać, urwać. Zobaczcie, to jest kłamstwo grzechu pierworodnego, że Bóg wam nie dał, poskąpił, pożałował, sami musicie sobie wyrwać, urwać, prawda, zawalczyć, nie? I zobaczcie, że my tak żyjemy. I Jezusowi chodzi nie tylko o to, żebym ja powstał na nowo, ale żebym też odkrył, że jestem w domu i zaczął ucztować. A podstawowa sprawa w ucztowaniu w domu Ojca, no to jest właśnie to radość bycia razem. Radość Ojca i Syna i Ducha Świętego, którzy są razem. Radość nas wszystkich, którzy zostaliśmy zaproszeni do tego razem, Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Radość z tego, że jesteśmy umiłowani. Jezus nas doprowadza właśnie do odkrycia, do tej radości z tego, że jestem umiłowanym dzieckiem Boga, że jestem domownikiem Boga, zostałem zaproszony do wspólnoty Ojca i Syna i Ducha Świętego. I że to jest obiektywne, to jest prawdziwe, że ja żyję, istnieję. Właśnie dlatego, że zostałem włączony we wspólnotę Ojca i Syna i Ducha Świętego i ta wspólnota dba o wszystko, co ja potrzebuję. I że ja nie potrzebuję jakichś rwaci, ochłapów, nie wiadomo czego, nie? Że rzeczywiście mogę korzystać z tego stworzenia. Tylko teraz tak, jeżeli ja pozwoliłem Jezusowi doprowadzić się do tego, że powstałem na nowo, odkryłem siebie jako wartego mi- miłości Boga, odkryłem w Jezusie tą miłość, dałem się nauczyć o tej miłości i zaczynam patrzeć na siebie z taką samą miłością, z jaką patrzy na mnie Bóg, to zaczynam widzieć swoje dobro tak, jak widzi Bóg. No i wtedy przestaję być, że tak powiem, obżartuchem, który na oślep konsumuje wszystko, co popadnie, prawda, bo to wszystko moje, to wszystko dla mnie. Tylko zaczynam razem z Bogiem widzieć swoje dobro tak, jak widzi On i zaczynam sięgać wśród tego wszystkiego po to, co jest dla mnie w tej chwili najlepsze i w takim zakresie, jak to jest dla mnie najlepiej. Właśnie na przykład ludzie szukają różnych tam diet, postów, nie wiadomo czego. Wyjście jest bardzo proste, wyjście jest w miłości, żeby wymodlić sobie, żebym ja potrafił pokochać się tak, jak kocha mnie Bóg, zobaczę wtedy, co jest dla mnie naprawdę dobre. Co jest dla mnie naprawdę dobre, ile jest dla mnie naprawdę dobre. Będę widział siebie i sobie dobro tak, jak widzi Bóg i zacznie to wszystko funkcjonować. Właśnie do tego Jezus doprowadza właśnie tych celników, grzeszników ku zgorszeniu tak zwanych faryzeuszy. I po czym poznać faryzeuszy? Że oni się nie przyłączą. Oni się kurczowo trzymają swojego widzimisię, oni się nie przyłączą, prawda? Oni się nie przyłączą, tylko będą zgorszeni, że inni się przyłączyli. Że Jezus pozwolił innym się przyłączyć. Jezus im tłumaczy, nie, że właśnie tacy potrzebują lekarza. Właśnie ci, którzy nie potrafią, nie mogą, nie umieją. I ci, którzy leżą, prawda, rzuceni w proch, leżą upokorzeni własnymi słabościami, własnymi grzechami, własną nieporadnością. Właśnie tacy potrzebują lekarza, właśnie tacy potrzebują, żeby ich uczynić na nowo, żeby powstali na nowo. I tacy potrzebują, żeby obudzić w nich godność, godność dziecka Bożego, żeby ich przekonać o miłości Ojca i żeby w miłości Ojca zobaczyli siebie jako wartych dobrach, zobaczyli swoje własne dobro poprawnie, ucieszyli się z tego, kim są dla Boga. I żeby stali się domownikami, a nie więźniami jakichś komór celnych, prawda? Nie więźniami jakich, jakichś lęków. Właśnie, i faryzeusze czy uczeni w piśmie to mają bardzo wiele do stracenia.
No bo trzeba zejść z piedestału, prawda? Tymczasem okazuje się, że Jezus proponuje o wiele większy piedestał, właśnie piedestał dziecka Boga. Piedestał dziecka Boga, piedestał domownika Boga. To, to, jest, to, to nie jest żaden piedestał ludzki. Wszystkie piedestały ludzkie to są niczym wobec tego, co proponuje Jezus. Proponuje mi, żebym na nowo odkrył siebie właśnie jako dziecko Boga, jako domownika Boga, odkrył innych ludzi jako moich braci i siostry. Właśnie dlatego Jezus przywoła, przychodzi powołać grzeszników, a nie sprawiedliwych, bo jeżeli ktoś jest sprawiedliwy, to to widzi. Jeżeli ktoś jest sprawiedliwy, to tak jak uczniowie Jezusa razem z Jezusem zasiada przy stole i cieszy się ucztą razem ze wszystkimi, którzy dali się przekonać, że są warci tej uczty. Bo zobaczcie, uczta jest dla wszystkich, tylko żeby się dać przekonać, że jestem tej uczty wart, że mogę z tej uczty skorzystać. Tylko że właśnie fundamentem tego ucztowania to jest właśnie ta radość bycia razem. Jeżeli ja jestem zgorszony kimkolwiek, kto z Jezusem zasiada do stołu, no to nie będę miał radości bycia razem. Właśnie będę w sytuacji tych faryzeuszy. I będę niesprawiedliwy, bo to jest niesprawiedliwość, przekonanie, że ja wiem lepiej od Jezusa, kogo Jezus może zaprosić, a kogo nie. To jest głęboka niesprawiedliwość właśnie, więc sprawiedliwość, to cały Nowy Testament to powtarza, że sprawiedliwość ostatecznie sprawdza się w tym, że miłuje innych ludzi jak braci, jak siebie samego. No ale żebym miłował innych jak siebie samego, to potrzebuję w relacji z Jezusem dać się doprowadzić do prawdziwej miłości do siebie. I prawdziwa miłość do siebie właśnie skutkuje tym, co pokazuje dzisiejsza Ewangelia, że patrzymy na siebie nawzajem z radością. Z radością i, i, i że odzwierciedla się w nas radość Trójcy Świętej, radość bycia razem. Że właśnie nie patrzymy na siebie z zawiścią, z pogardą, z jakąś podejrzliwością, właśnie nie patrzymy na siebie nawzajem jak na konkurentów właśnie w wyścigu szczurów, kto pierwszy urwie sobie ochłapnie, tylko właśnie jesteśmy uradowani tym, że wszyscy wspólnie jesteśmy domownikami, jesteśmy braćmi, siostrami, że wspólnie możemy ucztować przy stole tego świata. I tu pojawiają się też takie wnioski bardzo praktyczne, że wtedy człowiekowi jest coraz łatwiej podzielić się z drugim człowiekiem, usłużyć drugiemu człowiekowi, no bo właśnie znika to, co pojawiło się po grzechu pierworodnym, ten wzajemny lęk i wstyd przed sobą nawzajem. Właśnie, więc widzicie, warto modlić się tutaj. Modlić się, do mnie dotarło, że wyjście jest zawsze w tym, żeby jeszcze bardziej przylgnąć do Jezusa. I żeby jeszcze bardziej Jezus doprowadził mnie do tego, żebym powstał i żebym poczuł się, odkrył siebie jako domownika Boga. Nie jako celnika, niewolnika, najemnika, nie wiadomo kogo, ale jako domownika Boga, umiłowane dziecko Boga. I wtedy właśnie to zacznie funkcjonować też między mną a moimi braćmi, siostrami i między mną a całym dziełem stworzenia.
Właśnie, więc taka rzecz mi też przychodzi, że modlić się o prawdziwą miłość do siebie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.